Jak wiosny zapachem się cieszę, gdy w zieleń się miejską zanurzam i w końcu się nigdzie nie spieszę i wreszcie już nikt mnie nie wkurza. Warszawskim się przejdę deptakiem, przy Piotrze pokarmię gołębie, na ławce przysiądę z Bartołdem, w gazetę się miejską zagłębię i dalej deptakiem do placu. W budynków zachwycać się bryle, tu późny Gomułka, tam Gierek, tu wczesny Wardziński za chwilę. I krokiem dostojnym pomykam, bo czasu jest wiosną nie szkoda. Już ratusz wita mnie dumny i pięciometrowa Doda. I świecą już pięknie latarnie, bo wieczór nadszedł marudny i siedzę na placu i wzdycham, i widok, kurczę, mam cudny. A tuż przy ratuszu, wciąż czynny, zdobiony w paski i kropki straganik, w nim Marek Zalewski, artysta, sprzedaje malutkie dotki. I tak to już każdy ciechanowianin, mały czy duży, bez wyjątku, będzie mieć musiał jej posążek w każdym domowym pomieszczątku. A na tym placu przy fontannie, gdy ta fantazja już się ziści, obowiązywać będzie powitanie. Czołem. Jesteście kurwa zajebiści.